Ćwiczenie dziesiąte. Metta. Usiądź wygodnie w pozycji medytacyjnej. Zamknij oczy. Utrzymując wyprostowany kręgosłup, pozwól ciału rozluźnić się, zrelaksować, puścić zbędne napięcie na tyle, na ile to możliwe dla ciebie w tej chwili. I skieruj uwagę na oddech. Nie kontroluj oddechu, nie wpływaj na jego tempo, głębokość. Obserwuj oddech takim, jakim jest, tu i teraz, chwila po chwili. A teraz przenieś uwagę na doznania z całego ciała. Poczuj ciało od czubka głowy aż po palce u stóp. Otwórz się na wszelkie doznania, niezależnie od tego, czy są one przyjemne, nieprzyjemne czy neutralne. Do żadnego nie lgnij, od żadnego nie uciekaj. Przyjmuj je z akceptacją, takimi, jakimi są w danym momencie. A teraz przywołaj w pamięci osobę, istotę żywą. Może być to człowiek lub inna żywa istota bliska twojemu sercu, do której czujesz jednoznaczne, silne, pozytywne, pełne dobroci uczucia, takie jak na przykład miłość, przyjaźń czy wdzięczność. Wyobraź sobie, że ta osoba lub inna żywa istota jest teraz z tobą, siedzi przed tobą.
I zacznij powoli powtarzać w ciszy życzenie, z pełnym zrozumieniem tego, czego życzysz, z odczuciem tego, czego życzysz. Obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia. Obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia. Po prostu powtarzaj te słowa, naprawdę życząc, aby się spełniły. Obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia. Możesz modyfikować wypowiadane zdanie tak, aby jak najlepiej pasowało tobie. Możesz na przykład powtarzać, obyś była szczęśliwa, oby twoje życie było pełne radości, obyś potrafiła dzielić się tym szczęściem z innymi. Ważne jest, aby życzenie to było szczere, aby wzbudzało w tobie pozytywne, ciepłe, głębokie, powiązane ze szczęściem i życzliwością uczucia. Jeśli znajdziesz własną frazę, własne zdanie, nie zmieniaj już go i praktykuj w oparciu o nie. Powtarzaj je w ciszy i otwieraj się na doświadczanie związanego z tym życzeniem uczucia.
Obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia. Obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia. Powtarzaj powoli. Nie rób tego automatycznie. Powtarzaj z pełną świadomością znaczenia tego, co mówisz. Naprawdę tego życz. Otwieraj się na uczucia, które być może pojawią się w związku z tym życzeniem, w związku z twoimi słowami. Radość, satysfakcja, szczęście, może ulga, może rozluźnienie. To, czego doświadczasz, może być bardzo subtelne lub intensywne. Możesz też niczego nie odczuwać, po prostu powoli, świadomie, szczerze powtarzaj życzenie. Jeśli coś odciąga twoją uwagę, to tak jak w innych formach praktyki, zauważ to. Możesz to nazwać na przykład myśli, oceny, dźwięki i wracaj do praktyki, do życzenia i powiązanego z nim uczucia. A teraz zatrzymaj wypowiadanie tego życzenia, ale nie wstrzymuj uczucia, jeśli się pojawiło. I skieruj życzenie w tej bądź innej, najbardziej odpowiadającej ci formie do siebie.
Obym był szczęśliwy. Obym był spokojny. Obym był wolny od napięcia i cierpienia. Obym był szczęśliwy. Obym był spokojny. Obym był wolny od napięcia i cierpienia. Powtarzaj te słowa, naprawdę życząc, aby się spełniły. Powtarzaj powoli. Nie rób tego automatycznie. Powtarzaj z pełną świadomością znaczenia tego, co mówisz. I otwieraj się na uczucia, które być może pojawiają się w związku z tym życzeniem. Obym był szczęśliwy, obym był spokojny, obym był wolny od napięcia i cierpienia. Obym był szczęśliwy, obym był spokojny, obym był wolny od napięcia i cierpienia.
A teraz zatrzymaj wypowiadanie tego życzenia, ale nie wstrzymuj uczucia, jeśli się pojawiło. I przywołaj w pamięci osobę emocjonalnie neutralną dla ciebie, która nie wzbudza w tobie ani uczuć pozytywnych, ani trudnych. Być może jest to sąsiadka, którą czasami widujesz na ulicy, nie znając nawet jej imienia. Być może sprzedawca w sklepie, w którym robisz zakupy, być może ktoś inny. I zacznij powoli powtarzać w ciszy, z pełnym zrozumieniem tego, czego życzysz, z odczuciem tego, czego życzysz. Obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia, obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia. Powtarzaj powoli, nie rób tego automatycznie. Powtarzaj z pełną świadomością znaczenia tego, co mówisz, naprawdę tego życz. I otwieraj się na uczucia, które być może pojawią się w związku z tym życzeniem.
Jeśli coś odciąga Twoją uwagę, to tak jak w innych formach praktyki zauważ to. Możesz to nazwać na przykład myśli, oceny, dźwięki i wracaj do praktyki, do życzenia i powiązanego z nim uczucia. Obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia, obyś była szczęśliwa, obyś była spokojna, obyś była wolna od napięcia i cierpienia. Powoli, świadomie, naprawdę tego życz. A teraz zatrzymaj wypowiadanie tego życzenia, ale nie wstrzymuj uczucia, jeśli się pojawiło. I jeśli chcesz, jeśli masz na to gotowość, przywołaj teraz w pamięci osobę, do której czujesz trudne emocje, uczucia. Być może jest to złość, może niechęć, może frustracja, czy poczucie zawiedzenia lub rozczarowania, może coś innego. Jeśli nie masz doświadczenia w tej praktyce, zacznij od osoby, do której żywisz emocje, uczucia trudne, jednak nie są one zbyt intensywne, nasilone, mocne. Pamiętaj, że życzenie ma być szczere, prawdziwe. Nie przekraczaj swoich granic, nie wymuszaj na sobie życzenia, jeśli czujesz, że nie potrafisz kogoś szczerze życzeniem tym obdarzyć.
Raz jeszcze, nie przekraczaj swoich granic. Ucz się metty stopniowo, jeśli nie masz doświadczenia w tej praktyce, wybierz osobę, do której czujesz trudne uczucia, jednak nie są one zbyt intensywne. Wyobraź sobie, że ta osoba jest teraz z tobą, siedzi przed tobą. I zacznij powoli, szczerze powtarzać w ciszy, z pełnym zrozumieniem tego, czego życzysz, z odczuciem tego, czego życzysz. Obyś był szczęśliwy, obyś był spokojny, obyś był wolny od napięcia i cierpienia. Obyś był szczęśliwy, obyś był spokojny, obyś był wolny od napięcia i cierpienia. Powtarzaj powoli, nie rób tego automatycznie. Powtarzaj z pełną świadomością znaczenia tego, co mówisz, naprawdę tego życz. I otwieraj się na uczucia, które być może pojawiają się w związku z tym życzeniem. Jeśli coś odciąga twoją uwagę, to tak jak w innych formach praktyki, zauważ to. Możesz to nazwać, myśli, oceny, dźwięki i wracaj do praktyki, do życzenia i powiązanego z nim uczucia.
Obyś był szczęśliwy, obyś był spokojny, obyś był wolny od napięcia i cierpienia. Obyś był szczęśliwy, obyś był spokojny, obyś był wolny od napięcia i cierpienia. Powoli, świadomie, naprawdę tego życz. Zbliżamy się do końca tej praktyki. Zakończ powtarzanie życzenia. I jeśli chcesz, przez najbliższą minutę w milczeniu pobądź uważnie z uczuciami, których właśnie doświadczasz, lub jeśli wolisz, wróć do oddechu, kierując pełnię uwagi na każdy wdech i wydech w tej części ciała, w której najwyraźniej oddech czujesz. Za chwilę usłyszysz dźwięk misy. Gdy dźwięk w pełni wybrzmi, zakończ praktykę.